To wspaniały dzień dla każdego kibica. Rozpoczynamy Euro 2024. Czy im to się uda? Tego nie można przegapić. Halo, dziś komentujemy dla Państwa z Gelsenkirchen, gdzie gościmy na Arena auf Schalke. Zapowiada się interesujące widowisko. Przekonamy się, co przygotowały oba zespoły. A mecz skomentują dla Państwa Tomasz Smokowski wraz z Jackiem Laskowskim. Przed nami pierwszy mecz fazy grupowej turnieju Euro 2024. Obie drużyny liczą na udane otwarcie tego turnieju. Dziś Gruzja zmierzy się z Portugalią.
Każdy mecz w fazie grupowej jest ważny. Trzeba regularnie gromadzić punkty i grać swoje, nie oglądając się na rywali. Liczę na dużo dobrych piłkarskich emocji.
A teraz gol, proszę Państwa! No i rozwiązał nam się worek z bramkami.
Ależ to była bomba. Teraz wyraźnie widać na powtórkach, że poza precyzją ten strzał ewidentnie posiadał siłę. Dla pewności, jak mniemam. W każdym razie wyszło naprawdę spektakularnie.
Mamy wznowienie po bramce. Portugalczycy ze stratą jednego gola. Bernardo Silva. I Bernardo Silva. Silva przy piłce. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Bezpardonowo teraz przejmuje piłkę. W takim miejscu mogą zaatakować. Dobrze to teraz robi. Było naprawdę niebezpiecznie. Odbiera czysto w polu karnym.
Dobrze teraz pod bramką rywali. Jak to zakończą? Przy piłce Cristiano Ronaldo. Odważnie i skutecznie. Brawo! Przy piłce Cristiano Ronaldo. Da im teraz remis! Dobra teraz interwencja. Bernardo Silva. No i Portugalczycy mają teraz rzut wolny. Głęboko posyła teraz piłkę w szesnastkę. Pewna teraz interwencja w obronie po tej centrze. Centruje teraz w szesnastkę. O, to musi wpaść! Uwaga, piłka w grze! Na razie drużyna przeciwna oddala niebezpieczeństwo. Dobrze, teraz mija rywala. Teraz Rafael Leão. Bruno Fernandes! Gol! Remis! Portugalia tym się nie zadowoli, jestem pewien.
Zobaczmy tę bramkę raz jeszcze. Pewne, szybkie wykończenie z bliska. Spójrzmy, ile może dać dobre ustawienie.
Wyrównali więc stan spotkania 1-1. Nie ma. Teraz jest niepilnowany. Było groźnie, ale świetna interwencja obrońcy. Klasa. Kvaratskhelia przy piłce. Tak, była okazja, by podwyższyć dorobek bramkowy do 2 trafień. Dobra interwencja.
Czujna gra na linii bramkowej. Tym razem piłka nie chciała trafić do siatki.
Centra w pole karne. Zagrożenie zażegnane przez linię obrony. Czakwetadze. Kvaratskhelia przy piłce. Jeśli dobrze wykonają ten rzut rożny, będzie szansa objąć prowadzenie.
Daleka piłka z rogu. Świetnie zachował się bramkarz przy tej centrze. Był mocno naciskany. Vitinha. Bruno Fernandes. Dobre przerwanie akcji rywala. Mikautadze. Dobrze teraz broni. Brawo! João Palhinha. Vitinha. Sędzia nie gwizdże faulu, bo Portugalczycy nadal przy piłce. Cancelo. Akcja Portugalii. Popatrzmy, jak to się rozwinie. O, dobrze, teraz sędzia wskazuje po tym zagraniu na punkt oddalony od bramki o 11 metrów. Będzie więc szansa na objęcie prowadzenia. Byłem przekonany, że sędzia po odgwizdaniu karnego wyciągnie też jakąś kartkę. A tu nic z tego.
Niespecjalnie mnie to dziwi. Jedenastka to wystarczająca kara za to zagranie. Kartka to byłaby chyba przesada.
I piłka ląduje w bramce. Mogło się podobać. Bardzo pewne i spokojne wykonanie tego rzutu karnego.
Popatrzmy raz jeszcze na tę interwencję. Zupełnie nie w tę stronę. Piłka bez problemu wpada do bramki. Ktoś tu kogoś nie wyczuł, a ktoś bezlitośnie to wykorzystał.
A zatem mamy wynik 2-1. Kvaratskhelia przejmuje podanie. Akcja jeszcze trwa. No cóż, już po zagrożeniu, przynajmniej na razie. Rafael Leao. I to tyle z tej akcji. Ma piłkę na skrzydle, może przycisnąć. Czakwetadze. Cofa na przedpole. Skuteczny odbiór, choć był ryzykowny.
Bruno Fernandes. Mają teraz okazję do wyprowadzenia kontry. No i nic z tej kontry nie będzie. Kakabadze. Znowu są przy piłce. Tak więc przed nami tylko jedna dodatkowa minuta. Piłka do Bernardo Silvy. Ależ teraz interwencja bramkarza.
Bardzo groźnie to wyglądało. Koledzy z obrony na pewno będą mu wdzięczni.
Głęboka ta centra z narożnika. Niewykorzystany stały fragment gry. Piłkę wybijają rywale. No i bramka! No ładnie, przewaga rośnie, a ciśnienie osób na ławce wyraźnie spada.
Po otrzymaniu piłki od razu było jasne, że ta za chwilę znajdzie się w bramce. Z takiej odległości nie można było spudłować.
Arbiter gwizdkiem kończy pierwszą połowę, a kibice gwizdkami wyrażają swoją dezaprobatę. I zaczynamy. Portugalia wchodzi z bardzo pewnej pozycji w drugą połowę tego spotkania. Bernardo Silva jest z piłką sam na skrzydle. Przed szansą Cristiano Ronaldo. No i gol, proszę Państwa. Są nie do zatrzymania. Prowadzą już różnicą 3 bramek.
Ależ to była bomba. W ten strzał z pewnością włożono tyle siły, ile tylko się da. Piłka prawie przedziurawiła siatkę.
Gramy. Ale czy coś tu się jeszcze wydarzy? Portugalia z bardzo bezpiecznym trzybramkowym prowadzeniem. Kakabadze. Tak, gwizdek przerywa teraz grę. Będziemy mieli rzut wolny.
To mogła być bramka, ale świetnie obroniony ten strzał z wolnego. Klasa. Z rożnego w okolice jedenastki. Udane teraz zagranie do środka. Oj, zupełnie mu ta piłka zeszła. Bramkarz wręcz rozbawiony odprowadził ją wzrokiem za boisko.
Nie wiem, co myślał. Być może uznał, że nie ma nic do stracenia. Sądzę jednak, że koledzy mają mu to za złe.
João Palhinha. Bernardo Silva. Bruno Fernandes przy piłce. Piłka trafia do Cristiano Ronaldo. Uwaga! Może strzelać! Bardzo dobra interwencja. I mamy kolejny rzut rożny. Pole karne, Bernardo Silva. No i brawo, to co Państwo widzicie, to wysoki pressing. Teraz okazja przed nim. Proszę Państwa, kolejna bramka. Odjeżdżają na 4 gole. To się nazywa deklasacja.
To był godny podziwu strzał. Na powtórce widać bezbłędną technikę tego uderzenia. Dobre ułożenie stopy, odpowiednia rotacja. Niczego nie zabrakło w tej bramce.
Na tablicy wyników 5-1. Gio. Odzyskują teraz piłkę. Portugalczycy mimo faulu nadal przy piłce. Sędzia pokazuje grać dalej. João Palhinha. Vitinha. Ma wsparcie, by to rozegrać. Ale to by było tyle. Mamy zmianę posiadania piłki. Kvaratskhelia przejmuje podanie. Gol! Umieścił piłkę w siatce!
Jest powtórka. Możemy prześledzić tę skutecznie wyprowadzoną kontrę. Abecadło futbolu efektywne i efektowne. Doceńmy też klasę strzelca. Musiał uniemożliwić naciskającemu obrońcy wybicie piłki, a potem oddać skuteczny strzał. Brawo!
Iście hokejowy wynik, 5-2. Rafael Leao. Mamy gwizdek, stały fragment gry dla Portugalczyków. I mamy bramkę, proszę Państwa, i to jaką? Wyrzucił do przodu całe ciało, skierował piłkę głową do siatki.
Zobaczmy to jeszcze raz. Futbolówka trafiona głową wpada do siatki. Nie ma wątpliwości, nie każdy by potrafił coś takiego strzelić. Jutro niemało dzieciaków będzie próbowało to powtórzyć. My możemy jedynie pogratulować.
Ma piłkę i biegnie z nią do przodu. Wali. Gio. Ciekawa teraz piłka górą. Lautaszwili. No i po ataku zagrożenie minęło. Nie ma przerwy. Portugalia z korzyścią. To musi być bramka! Gratulacje za tę interwencję. Doskonałe umiejętności bramkarskie.
Spotkanie oko w oko z kimś pędzącym z piłką jest zawsze niebezpieczne, ale tym razem pewność i konsekwencja górą.
Przy piłce Palinia. Tak, bramkarz teraz dokładnie wyczuwa intencje. Faul nie, czysty odbiór w polu karnym. Czakwetadze. To może być groźne. Będzie kontra? Powinni trochę szybciej wracać pod bramkę. Przyjął, ale trochę ciasno. Porywając się na tak fantazyjne wykończenie, trzeba przynajmniej trafić w bramkę. Będzie zmiana. Zobaczymy, jak to wpłynie na grę.
Diogo Costa. Pepe. Piłka wędruje do Palini. Przed nami ostatni kwadrans spotkania. Ronaldo. Bruno Fernandes. O, i tak to się powinno robić. Modelowy odbiór. Kvaratskhelia przy piłce. Czy zdecyduje się teraz na strzał? I zrobił to! On to zrobił! Pewnie umieścił piłkę w bramce rywali, a teraz to nie w uściskach kolegów z drużyny.
Na powtórce widzimy dokładnie, jak podbiega, składa się do strzału i wkłada w niego jak najwięcej siły. Piłka jak pocisk przebiła się do bramki. Ależ gol!
Bramka za bramką i wygląda na to, że to jeszcze nie koniec tej radosnej strzelanki. O, Catenaccio to bym tego nie nazwał.
Wechsel bei Portugal. Nicht mehr dabei.
Odbiór, mucha nie siada, rywal bez szans.
Cristiano Ronaldo. Neu auf dem Feld.
Jeszcze tylko 10 minut do końcowego gwizdka. Ruben Neves. Pokonuje kolejne metry, świetnie radzi sobie z piłką. I udało się zablokować. Uwaga, teraz może być niebezpiecznie. Kvaratskhelia. No i mamy gola! Chwila radości dla kibiców, ale już chyba za późno tutaj na taki comeback. Nadal wysoko przegrywają.
Zobaczmy jeszcze raz tego gola na powtórce. Udało się sięgnąć piłki, ale zabrakło tych paru centymetrów, żeby odbić ją poza światło bramki. Strzał był po prostu zbyt silny.
Tor für die Mannschaft aus Georgien. Die Nummer 2.
João Palhinha. Ruben Neves. Spokojnie teraz wymieniają podania na własnej połowie. Ale trudno się dziwić. Czas gra na ich korzyść. Nie muszą się spieszyć. W ogóle nic nie muszą. Gonçalo Ramos. I tym udanym wejściem skasował atak rywala.
Kiteishvili. Kakabadze. Korzyść na rzecz Portugalii. Na skrzydle pojawiło się sporo wolnej przestrzeni. Kopnął teraz piłkę w szesnastkę. Łatwy strzał, niewielkie wyzwanie dla bramkarza. 4 minuty doliczone do podstawowego czasu gry. Trochę tych przerw się nazbierało. Dawitaszwili. Kakabadze. I teraz mamy przerzut na drugą flankę. Zagrywa na dalszy słupek. Tyle, że za blisko bramkarza ta wrzutka. Bez problemu sobie radzi. Twarde wejście, ale bez faulu. Koniec meczu, proszę Państwa. Zespół gospodarzy nic tu już nie zmieni. Przegrywają i muszą się z tym pogodzić.
Widać było, tak szczerze mówiąc, że drużyna zmaga się sama ze sobą przez większość spotkania. Niestety niewiele z tego wynikło poza wyraźną porażką na koniec. Myślę, że sztab trenerski będzie miał sporo uwag i pretensji po tym meczu.
Fantastyczny występ. Taką grą wnosi naprawdę wielką jakość do swojej drużyny.
Dwa gole na koncie i wygrana zespołu na pewno zaliczy ten dzień do udanych. A gdyby mecz potrwał jeszcze trochę, pewnie ustrzeliłby i hat-tricka, bo cały czas szukał okazji, nie dawał spokoju.